Cześć człowiek. Witam w czwartym dniu naszej serii na temat samotnego rodzicielstwa. Dzisiaj porozmawiamy o wsparciu finansowym i prawnym, które jest dostępne dla samotnych rodziców. Zdaję sobie sprawę z tego, że to może być taki trochę nudny temat, ale obiecuję, że postaram się to przedstawić jak najciekawiej, <laughs> jeśli się da. Okej. Przede wszystkim samotne rodzicielstwo to nie tylko ogromna odpowiedzialność emocjonalna, ale to też wyzwania finansowe. Dlatego ważne jest, żeby znać, wiesz, jakby wszystkie dostępne opcje wsparcia. Bo w Polsce mamy różne formy pomocy, które mogą trochę odciążyć budżet samotnego rodzica. Na pewno warto wiedzieć, że są dostępne różne zasiłki rodzinne, różne dodatki. Na przykład zasiłek na dziecko, który może pomóc w pokryciu codziennych wydatków. Warto też sprawdzić, czy przysługuje Wam dodatek z tytułu samotnego wychowania dziecka. Bo jakby każda złotówka się liczy. Ulgi podatkowe to jest kolejna opcja. Jakby możecie skorzystać z ulg na dzieci przy rozliczeniu rocznym PIT-u. I to może też znacząco jakby obniżyć Wasze zobowiązania podatkowe, więc warto o tym pamiętać, kiedy zbliża się czas rozliczenia PIT-u. Wsparcie prawne to też jest bardzo ważny aspekt i główny temat tego wideo, bo jeśli macie problemy z alimentami, warto skonsultować się z prawnikiem. Istnieją różne organizacje, które oferują bezpłatną pomoc prawną dla samotnych rodziców. Mogą one pomóc w egzekwowaniu tych alimentów, ale także mogą doradzić w sprawach związanych z opieką nad dziećmi, nad prawami rodzicielskimi. Owszem, można tutaj wchodzić w temat, że sądy wspierają matki i ojcowie są dyskryminowani i tak dalej. Natomiast to nie jest temat tej serii. Odetnijmy się od tej przeszłości, odetnijmy się od tych uprzedzeń, rozwijmy sobie trochę więcej tej empatii, wejdźmy w buty różnych osób, bo są różne przypadki. Nie możemy klasyfikować też wszystkich, że pozbawili ojców kontaktów z dziećmi, czy matek, czy że to wszystko to jest po prostu jakaś taka walka dorosłych, a cierpią na tym finalnie dzieci. I później ci dorośli sobie utrudniają. No nie wiem, ojciec nie będzie płacił złośliwie alimentów, albo sam będzie miał różne problemy i będzie przed tym uciekał, matka będzie miała jeszcze więcej problemów, więc więcej stresu, więc jakby szukajmy wsparcia, bądźmy dla siebie ludźmi.
Nie zapominajmy też o tych organizacjach non-profit, o różnych lokalnych inicjatywach, które mogą oferować jakby różnego rodzaju wsparcie, czy to finansowe, czy to prawne. Bo czasem nawet w waszym mieście mogą działać naprawdę grupy wsparcia, które organizują zbiórki, czy oferują pomoc w tych codziennych obowiązkach. Warto o tym porozmawiać, być może warto takie grupy wsparcia stworzyć, jeśli możesz być samotnym rodzicem i możesz widzieć taką potrzebę w naszym społeczeństwie, przyczyniając się tak naprawdę do tego, żebyśmy mogli ze sobą się w zdrowy sposób komunikować. Bo wsparcie psychologiczne, o którym mówiliśmy sobie w poprzednim wideo, to jest jedno, wsparcie finansowe, prawne to jest drugie. Więc jak wy sobie radzicie z finansowymi wyzwaniami samotnego rodzicielstwa w świecie, który ewidentnie jakby golił nas coraz bardziej z pieniędzy, podnosząc ceny, nastawiając nas przeciwko sobie? Jakie wasze są doświadczenia, uprzedzenia może? A może macie jakieś sprawdzone sposoby na zarządzanie budżetem? Zapisywanie, prowadzenie jakiegoś dziennika? Ja sam chętnie przeczytam wasze podejście do tego typu rzeczy. A może znacie jakieś organizacje, które naprawdę pomogły wam albo komuś, kogo znacie? Myślę, że przestrzeń w komentarzu jest całkiem znośna, żeby się podzielić swoimi historiami czy poradami. Natomiast chciałbym prosić o to, żebyśmy nie walczyli gdzieś tam ze sobą. Wasze doświadczenia na pewno mogą być bardzo ważne, bardzo pomocne, więc śmiało. Dziękuję za oglądanie kolejnego materiału. Do zobaczenia oczywiście jutro. Jutro porozmawiamy sobie o wsparciu społeczeństwa i organizacji różnych firm, fundacji i tak dalej dla samotnych rodziców. Do zobaczenia.